Witajcie! Zakupiłam sobie pomadkę do ust. Bardzo super. Z firmy Eveline. Oczywiście kolor jest taki jak na moich ustach, taki koralowy. Z firmy Eveline. Tak się prezentuje na ustach. Jest naprawdę trwała i kolorystycznie jest naprawdę wyrazista. Pięknie się prezentuje na ustach. To zależy jeszcze komu co pasuje do twarzy, jaki kolor. Ale ja wybrałam właśnie Eveline, ponieważ to jest naprawdę fajna firma, zwłaszcza że polecam Wam, poleca Ewelina Wam Eveline. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Cześć!